Siemanko. Chciałbym w dniu dzisiejszym przedstawić Wam moją pilarkę spalinową Husqvarna T czterysta trzydzieści pięć. Mam właśnie tą moją pilareczkę, którą nie odpalałem z półtora roku. Zazwyczaj odpalała za czwartym razem. Zobaczymy, jak w dniu dzisiejszym będzie odpalać. O, tu oleju trochę jest, to jest, ale dolejemy. Paliwa pewnie nic nie ma, bo zazwyczaj robiłem tak, żeby z gaźnika i ze wszystkiego wypalić paliwo. I jak nie wiem, czy widać, czy nie widać, jest pusto. No więc dobra. Dobra. O, łańcuch sobie na razie zablokujemy pompeczką, która się znajduje z drugiej strony. Zaraz może pokażę gdzie. O, tutaj mamy pompeczkę. Pompujemy. O, już na pewno. Włączamy ssanie i będziemy odpalać. Trzeba jednak wstać. Kurna, całe kolano mam mokre. Uch, kurde. Dobra, zagadała. Po nie wiadomo jakim czasie nie odpalania. A i wracając, trzeba dodać jeszcze, że w gaźniku nic nie było paliwa. Działa. W sumie nie wiem, czy po czwartym, piątym odpalaniu, znaczy czwartym, piątym pociągnięciu, takim prawdziwym, a nie na pół, ale odpaliła. Dobra, na razie się ubieram. Ona niech sobie troszkę popracuje. Jedyny minus to raz mi się w tej pilarce w tej pilarce raz mi się zatarła właśnie pompka od smarowania łańcucha, ale to była moja wina, bo po prostu do pociągła piachu, no i się zatarła. Husqvarna T czterysta trzydzieści pięć. Nie pamiętam danych producenta, ale gdzieś koło dwóch koni mechanicznych. E, długość prowadnicy około czterdziestu chyba centymetrów. Może mniej, może trzydzieści pięć.
Dużym plusem tej pilarki są właśnie takie e, koreczki, które są bezobsługowe, znaczy beznarzędziowe. Podsumowując urządzenie, bardzo wdzięczna pilareczka, mała, poręczna, jednoręczna, chociaż producent nie zaleca trzymać ją w jednej dłoni. Eee, jak na moje potrzeby takiego pilarza, amatora jest wyśmienita. Nie wiem, jaka jest cena aktualna, nie wiem, za ile ją kupiłem te dwa lata temu, ale sprzęt jest na pewno godny polecenia. Wolałem dorzucić te kilka stów, czy nawet tam pięćset siedemset złotych, a mieć sprzęt markowy, który jakoś tam będzie funkcjonował, z którym nie mam problemu z serwisem, z częściami zamiennymi. Uważam, że taka pilarka jest godna, godny produkt. Tam chyba w cenie tysiąc trzysta złotych, czy tam gdzieś tak, jakoś tak. O, jeszcze sobie z tej strony pokamerujemy. W dwa tysiące osiemnastym kupiona. Bo ona jest dwa tysiące albo w dwa tysiące dziewiętnastym. Możliwe, że w dziewiętnastym. Szwedzki produkt. Ogólnie super. Sprawuje się. Ścina drzewka, nie tylko, bo ogólnie ta pilarka jest do e, pielęgnacji korony drzew, tam gdzie jest mało miejsca. Ja ją stosuję do wszystkiego. Uniwersalna, lekka. W jednej dłoni można ją spokojnie trzymać i operować gazem. Teraz jej nie postawię, kurde no. O, no i stoi. Kupować i, i używać. Ciekawi mnie, jak tam ten sąsiad kosi, a w sumie jego pracownicy tną. Ciekawe, jaką pilareczką. Dobra, z tego miejsca sprzed pilarki Husqvarna T czterysta trzydzieści pięć. W sumie trochę jak mm, kurde, nie pamiętam, T tysiąc. To był chyba model Terminatora. To w takim wypadku to jest starszy model Terminatora T czterysta trzydzieści pięć. No. Dziękuję ślicznie za oglądanie tego filmu i do zobaczenia kolejnym razem.